Jeżeli jesteście ciekawi, jak zrobić te fantastyczne brytyjskie veggie pies, zapraszam do oglądania. Do zrobienia tego cudownego, szybkiego dania będziemy potrzebować 3 małe pietruszki, jedna kalarepa, dynia mała również, 4, przepraszam, małe marchewki, 2 pory i 4 grzyby portobello. Mam tutaj akurat 2, bo miałem drobne problemy techniczne i w trakcie po prostu mi telefon padł. W każdym razie, czemu techniczne? Bo chciałem Wam pokazać na marginesie, jeżeli lubicie przyprawy grzybowe, jak zrobić. Tutaj akurat już zacząłem to właśnie nagrywać, kiedy mi telefon padł. A mianowicie zdejmujemy tą skórę z kapelusza i po prostu zostawiamy sobie ją do wyschnięcia. Kiedy to wyschnie na wiór dosłownie, wówczas ścieramy to w moździerzu, przykładowo, albo dłońmi, palcami, robiąc, krótko mówiąc, proszek z tego. Tutaj mam właśnie takie skóry. To zostanie, odłożę sobie w suchym miejscu, żeby po prostu wyschło. I dobra, jedziemy. To wszystko zostanie drobno posiekane i wrzucam do woka, w którym to lekko podduszę. To jedziemy. Kiedy nasze warzywa są już na wpół twarde, bierzemy sobie mały kubek, do którego wrzucamy jedną kostkę bulionową. Ja używam tą firmę. Zalewamy, rozpuszczamy i wlewamy. Pokażę Wam jeszcze przed wlaniem, jak to powinno wyglądać. Widzicie, warzywa są takie fajne. Uch, ale zaparowało. Sio, sio, sio. Takie, że tak powiem, wilgotne. Powinniście mieć troszeczkę takiego soku, sosu z samych warzyw. Teraz to wlewamy, tak jak powiedziałem, i dusimy do miękkości. Dobra, ja mam tutaj 4 takie rulony ciasta drożdżowego. Każdy z nich po 320 gramów. Rozwijam je. Są takie o matki. Kładę jeden na drugim. Tutaj kolejne. Dobra, mam 4, jak widać. Teraz sobie dzielę je na 4, raczej 4. Jedno ciasto na takie 6 prostokątów. Pięknie. I teraz to przesuniemy tu. Ja właśnie włączyłem piekarnik na 220 stopni Celsjusza, tak jak mówi instrukcja. I teraz sobie, no może tak zrobimy, żeby mi było wygodniej i żebyście wy widzieli. Zwróćcie uwagę, tak wygląda, tak powinno wyglądać nasz farsz. I teraz sobie nakładamy nie za dużo, bo musimy go jeszcze zamknąć. Dobra, pięknie. Bierzemy kolejny. Zamykamy delikatnie i wykańczamy. I tak postępujemy z każdym jednym. Jak widzicie, nie ma żadnej filozofii w tym. Pięknie. Tak gotowy ciasto kładziemy na blachę, na której będziemy piec. Jedziemy dalej. Piekarnik nagrzany, nasze ciacha gotowe. Przed włożeniem ja polecam zrobić małe dziurki po jednej, po środku, żeby po prostu para z warzyw mogła bez problemu ujść, a nasze ciasto bezproblemowo pięknie wyrosło. Dobra, to teraz na 15 do 20 minut, tak jak mówi instrukcja, do piekarnika.
Jeżeli film Wam się podobał, uważacie, że ten przepis jest warty polecenia, proszę udostępnijcie go, zostawcie łapkę w górę, komentarz, żeby zwiększyć mi zasięg i przy okazji napiszcie, co o tym przepisie myślicie.
Zapraszam również do subskrypcji kanału na YouTubie i Facebooku, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam na stronę Siła Roślin, gdzie z kodem rabatowym supervegan10 macie 10% zniżkę na wszystkie produkty. Cóż więcej ode mnie. Smacznego i moc z Wami. Dziękuję za Wasz czas.